Tajemnica Marsa Escape Quest, czyli książko-gra i jednocześnie Escape Room, że tu na każdej stronie poszukujemy numeru, który przyniesie nas do kolejnej strony. Więc generalnie jest ta mechanika jest taka tylko łatwa tutaj, bo przechodzę na kolejną stronę i widzę, że na dobrą stronę przeszedłem, bo mam na tej stronie odnośnik do tej wcześniejszej, ale z drugiej strony muszę wykombinować, no jaka to będzie strona, tak? Że łatwo sprawdzić, a matematycznie lub też wyszukać gdzieś tam w grafice odpowiedni numer. Tutaj mamy tajemnicę Marsa, widzimy od razu, kto to zrobił. Natomiast wydaje Egmont u nas. Tak, z drugiej strony, gdzie my tu mamy Egmonta, Egmont Polska jest. Od 12 lat, jeden gracz i więcej, około 3 godziny zabawy. Scenariusz, ilustracje, o. Generalnie fajna, fajna rzecz, ja w ogóle lubię tą kolekcję, bo ona jest dla mnie idealnie dla młodzieży. Mamy na rynku gry takie typu Escape Room dla dzieciaków. Nie ma ich wiele, ale jest. Książkogier dla dzieciaków. Jest trochę interaktywnych takich dla starszych już takich, którzy naprawdę lubią i są zaawansowani w tym. A te to jest tak po środku, właśnie takie dla młodzieży, dla nastolatków. Więc ani nie jakieś specjalnie łatwe, ani nie jakoś takie bardzo trudne, żeby mega łamigłówka, żeby to było strasznie ciężkie, ale takie pośrodku mniej więcej z tych, co jest na rynku. Natomiast na pewno ilustracje jedne z najlepszych na rynku, które tworzą fantastyczny klimat i różnorodność, bo mamy Sam w Salem, to było nawiązanie do horroru, tak, do czarownic. Poszukiwacze Zaginionego Skarbu, nawiązanie do Indiana Jonesa, czyli typowa taka przygodówka, tak, tam typowy horror. Zagarść Neodolarów i świat wirtualny, no to nawiązanie do cyberpunka, do fantastyki, tak, do science fiction, do wirtualnej rzeczywistości, jakieś tam androidy, tego typu sprawy, tak? Jakiś tam, czy tam ten rozszerzona rzeczywistość, tak? Ta wirtualna, VR. No i tutaj mamy Tajemnica Marsa, czyli do Czerwonej Planety sobie tutaj nawiązujemy. Od razu skojarzenie z filmem Marsjanin, zresztą tam w środku będzie w jednym miejscu plakat z tego filmu Marsjanin. Też od razu skojarzenie, chyba nawet pierwsze z Pamięcią Absolutną, tą z Arnoldem Schwarzeneggerem, ta zupełnie pierwsza część. No i oglądamy, co my tu mamy, tak? Tu jakieś zwierzęta marsjańskie trochę ewoluowały. Reguły, kilka jakichś porad.
No i już pierwsza zagadka. No, fascynujące są grafiki. Generalnie poszukujemy tutaj powtórzeń, jakichś sumujemy, obliczamy, wyszukujemy jakieś cyfry, zaginając kartki, patrząc pod różnym kątem na publikacje, jakieś tam odbicia, się doszukując, że coś zostało odbite, zniekształcone w pewien sposób. Tu jest jedno zakończenie, będą dwa zakończenia tutaj są. Widzimy wahadłowce, widzimy tak, odciski palców, jakieś mikstury, więc trochę takiej chemii, tak. No jak statki kosmiczne od razu, bo to jest przestrzeń, tak, kosmos. O, tutaj jest z zaginaniem stron. Z planowaniem ruchów po mieście. No tu jakieś zamknięte drzwi, tak, trochę w połączeniu z muzyką, ze wzorami. O, tu widzimy kratki, tak. Trochę labiryntów. Od razu skojarzenie z epidemią, z pandemią, co mamy teraz, tak? Wszyscy noszą te maski. Są no, grafiki fenomenalne tu są. No i tu takie matematyczne, tak? Trochę astrologii, astronomii. Tu astrologia, bo to z zodiaku znaki, tak? Porównywanie. O, nawet szachy się pojawiają. O, tu jest właśnie ten Marsjanin, tak? Mocno się kojarzy z Marsjaninem, ale no właśnie z Total Recall też. O, trochę jakieś układy scalone, tak? Własne notatki. Tu w oryginale zobaczmy. Don't panic. Tu pozostałe, które widzimy w tle zresztą. I mamy zgięte kartki. Przecinamy, z jednej strony będą podpowiedzi, z drugiej strony będą odpowiedzi. No i tutaj do wyciągnięcia taki jakby klucz, tak, czy tam rzeźba, karta magnetyczna i daktyloskopia fragmentu odcisku palca.
Więc trochę detektywów też się tu będziemy bawić. Te zakładki są też takie duże, więc fajnie to się zaznacza nimi, tak? Jestem gdzieś tam w środku, chcę sobie zrobić przerwę, bo tu warto sobie od tego czasami odejść, przerwę zrobić, bo za dużo to też głowa może rozboleć. No i bardzo łatwo sobie zahaczam przez to, że te tutaj rogi są takie bardzo, bardzo długie, tak? To jest wygodne do zaznaczenia, mi się to podoba. No i tu jest kolejna z serii, która to piąta z serii. Seria uważam, że się bardzo dobrze przyjęła. Wyróżnia ją przede wszystkim fenomenalne grafiki. Uważam, że najlepsze chyba na rynku grafiki. I poziom zagadek taki średni. Że nie jest to gra rodzinna, żeby z małymi dziećmi się bawić i różne zagadki. Ale nie jest to też takie mega skomplikowane, takie gdzie dla ludzi, którzy typowo kupują jakieś tam łamigłówki i lubują się w łamigłówkach. To jest taki poziom, no tak, w sumie idealnie dostosowany, te 12 lat, 10-12 to jest tak idealnie dopasowane. Na ogół tu będziemy liczyć, gdzieś tam prześwitywać, patrzeć pod różnym kątem na strony. Co jeszcze? Giąć, tak, kartki. Wszystko na matematyce, gdzieś tam wyszukiwać jakichś kolejnych. O, nawet tu widzimy, tak, jakieś 9a, 8, tak. No i są podpowiadajki, są odpowiedzi. Generalnie klimat Marsa, klimat spotkań z kosmitami, tak, bo tu już widzieliśmy na zdjęciach, na ilustracjach są kosmici, więc będą spotkania z kosmitami i będą dwa zakończenia tutaj. Fajna rzecz, szczególnie jak ktoś lubi tematykę podboju kosmosu, tak? A no patrz, terraformacja Marsa jest teraz mega, mega grą modną i wysoko nagradzaną, więc ten klimat też jest idealnie na czasie. Warto mieć tą książkogrę. Dzięki.